Od ponad godziny czasu próbuję nagrać moje pierwsze video na YouTube'a i nie funkcjonuje. I to tak już nie funkcjonuje od roku dwa tysiące dwunastego. A był to rok, w którym chciałem założyć mój podcast. Jak widzicie, minęło dziesięć lat, a tego podcastu dalej nie ma. Ale może od początku. Nazywam się Dariusz Hampel i na co dzień prowadzę fanpage Przedsiębiorczy Polacy w Niemczech, gdzie od dwóch lat zapraszam ekspertów, zapraszam ciekawych ludzi na wywiady dla społeczności w Niemczech. Prowadzę też drugi fanpage Zdrowe Pasje ku harmonii ciała i ducha. Ale co to ma wspólnego z podcastem w dwa tysiące dwunastym roku? Był to rok, kiedy postanowiłem założyć własny po-, podcast i mm, przez dziesięć lat nie u-, nie udało mi się go stworzyć, bo przez dziesięć lat coś mi za każdym razem nie pasowało. W Niemczech mamy takie przysłowie e, Fang an, bevor du perfekt wirst. Em, po polsku zapisałem sobie: zacznij, zanim będziesz doskonały. Nie wiem, czy jest takie przysłowie, czy podobne przysłowie. I niestety, ale mm, ten cytat mm, ciągnie się tak za mną nie tylko w, w tym dziale założyć podcast, ale jest to dużo różnych, um, muszę użyć teraz niemieckiego słowa, to jest też taki jeden pro-, problem, Bereichów w życiu, e, gdzie mi po prostu to przeszkadza. Na YouTubie oglądamy, em, różne filmiki w kierunku rozwoju osobistego i widzimy to, widzimy tamto, porównujemy się do tego, porównujemy się do wiedzy, e, innej osoby i, mm, dlatego robią się jakieś blokady w głowie i potem nam nie pasuje, czy głos, czy, e, kamera i sami siebie po prostu blokujemy. Muszę przyznać szczerze, że tyle kamer, co ja wymieniłem, tyle, y, mikrofonów, co, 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 co już u siebie testowałem i za każdym razem szukałem sobie jakiegoś innego powodu, żeby nie zacząć. Em, Cały czas osobiście uważam, że największym moim powodem była blokada w głowie, że nie umiem, y, perfekt mówić po, po polsku. Jest, jest to powodem, powód jest taki, że od trzydziestu dwóch lat mieszkam w Niemczech i po prostu gdzieś ten polski, że tak powiem, zanika. I obojętnie, czy to są moje live'y, czy, czy nagrywanie jakichś prywatnych, em, filmików, wiadomości stwarza mi zawsze mm, po prostu problemy. Em, choć ludzie mówią, dobrze, bardzo dobrze mówisz po polsku, jakaś taka blokada ta w głowie jest, która, która mnie po prostu zatrzymuje. Zacznij, zanim będziesz doskonały. Dlaczego, dlaczego czekamy Ten doskonały dzień nigdy nie przyjdzie, bo, bo zawsze będzie ktoś, komu się coś nie spodoba i ten doskonały moment, szczerze mówiąc, nigdy nie przyjdzie. Od dwóch lat zapraszam gości w różnych, w różnych tematach, w różnych dziedzinach na, nas fan, na nasz fanpage Przedsiębiorczy Polacy w Niemczech i ponad sto pięćdziesiąt live'ów już mam tam zrobionych i pracuję też od roku czasu dla Network Magazynu, gdzie wykonałem czterdzieści spotkań na żywo i dalej mam te ogromne problemy. Dalej mam problemy w głowie, te blokady, że ten język polski nie funkcjonuje, że inni to słyszą. A prawda jest taka, że większości ludzi to nie interesuje. Większość ludzi interesuje, co mamy do powiedzenia, co chcemy przekazać, czym się chcemy podzielić. Zawsze się znajdą hejterzy, zawsze się znajdą osoby, którym nie będzie odpowiadała tonacja twojego głosu. Szybko mówisz, za wolno mówisz, bo tak wyglądasz. Zawsze będzie coś, co innym osobom może, może nie pasować. Problem jest w tym, że my, my zastanawiamy się nad tymi negatywnymi, negatywnymi rzeczami. Jak dostajemy palca w dół, czy ktoś napisze, że coś mu się nie podobało, skupiamy się na, na, na tym jednym, zamiast skupić się na tych pozytywnych aspektach, które, które ludzie nam przekazują. No ale niestety tak to funkcjonuje. Funkcjonują, w gazecie funkcjonują lepiej negatywne wiadomości niż pozytywne wiadomości. Niestety tak nasz mózg jest skonstruowany. I walczę z tym. Dzisiaj sobie powiedziałem, miałem godzinę temu skończył mu się live na, na naszym fanpage'u i powiedziałem nie, nagrywam tego, te, tego, te pierwsze wideo dla YouTube'a, bo chcę w końcu zacząć nagrywać własne, własne filmiki, gdzie będę się mógł dzielić swoimi doświadczeniami. Od trzydziestu dwóch lat mieszkamy w Niemczech, e, przez ponad dwadzieścia pięć lat jesteśmy tu wraz z żoną przedsiębiorcami, założyliśmy w tym okresie czternaście różnych firm i sześć lat temu niestety, ale dopadł mnie zawał i zrozumiałem, że moje podejście do biznesu i do życia prywatnego trochę się zmieniło. Brakowało mi przez te dwadzieścia pięć lat, dwadzieścia sześć lat tego balansu między biznesem a życiem prywatnym. Dla mnie, dla nas było normalne, że przez dwadzieścia pięć lat nie byliśmy ani razu na urlopie, że pracowało się siedem dni w tygodniu. Zawsze sobie, sobie tłumaczyłem, to co robię sprawia mi ogromną przyjemność, to jest jak pasja, nie potrzebuję urlopu i to było prawdopodobnie um, tym wpadnięciem w bagno. I dlatego ten fanpage, dlatego te wywiady, które prowadzimy i tutaj też na YouTubie chciałbym się dzielić własnymi doświadczeniami. Mam nadzieję, że jakoś dam sobie radę i w przyszłości zobaczycie jeszcze więcej takich solo filmików z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.